Halo, witam ze stadionu Juventusu. Kłania się Dariusz Szpakowski. Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Pierwsze kopnięcie, piłkarze Bayernu rozpoczynają pierwszą połowę. Wyglądało, że upadnie. Brawo! Utrzymał równowagę. Gomez. No, już blisko pole karne. Dobre rozegranie. Szansa! Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Gomez. Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? No, będzie gol! Ależ teraz przestrzelił.
Nie złapał właściwej równowagi.
Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Ma czas, żeby dośrodkować. Zatrzymany atak. Schweinsteiger. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Dobrze dograł. Uderzenie? Ach, niewiele zabrakło. Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. Brawo za to podanie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Jest szansa dla Juventusu. Popa- Jest okazja! Gol! Brawo Juve! Miller ma do kogo zagrać. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Vucinic. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. No i przejęli w ostatniej chwili. Ale świetna szansa teraz! Miller! Uderzenie w stronę bramki. Obronił, ale piłka na boisku. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Nic nie wyszło z tego kontrataku. Nieporozumienie i strata piłki. Oddał piłkę. Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Andrea Pirlo. Marchisio. Lahm przejmuje piłkę. I brawa dla Bayernu. Ładny przechwyt. Gra będzie wznawiana od bramki.
Vidal. Blisko pole karne. Piękne podanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Szansa po strzale głową. Ach, kapitalne podanie. Jest szansa. Spalony. Szkoda tej szansy. Czy utrzyma się przy piłce? Vucinic. Będą kontratakować. No i kontra zastopowana. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Strzela! I mamy gola, proszę państwa. No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną. Miller. Gomez. Javi Martinez. Ślizgiem próbuje. Mają szansę na kontratak. Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala. Vidal. Dobra okazja. Świetna sygnalizacja i mam przerwaną akcję. Spalony. Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero. Juventus rozpoczął drugą połowę spotkania. Groźnie, ale zdążyli na czas. Jak ładnie Lahm to zrobił. Czeka teraz na partnerów. Piłka w pole karne. Dobra gra obronna.
No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę. Miller. Celnie do partnera. Świetna wrzutka. Znakomity wolej. Piękny gol. No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie. Bramkarz bez szans.
Piękne wykończenie tej akcji. Takie strzały to ozdoba każdego meczu. Znakomite dogranie. Pozostało tylko umieścić piłkę w siatce.
To już koniec meczu dla tego zawodnika.
Nie wiadomo, czy to jest poważna kontuzja. Wygląda na razie groźnie.
Juve zdecydowanie w ataku. Pięknie podał. Ewidentny błąd, miał sporo czasu i miejsca. Robben. No i strata piłki. O to chodziło! Kapitalnie, z woleja. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. No, świetnie się zasłania. No, udało się przejąć. Miller strzela, ale świetnie zablokował. Gomez, czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Odbił piłkę. Próbuje teraz ślizgiem. No, już blisko pole karne. Dobrze podał. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Świetne podanie, atakuje Bayern. Popatrzmy, będzie rożny dla Bayernu. Czy to wyko... Szansa! No i powstrzymał akcję. Vucinic. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ależ on panuje nad piłką. Dobra piłka teraz do kolegi. Ale wspaniała okazja. Uderza. Bramka nie, słupek. Ale udanie broni. No, spalony.
Andrea Pirlo atakuje wślizgiem. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Jest w okolicy kolega. Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca, ale poczekajmy. Robi się niebezpiecznie. Piłka odebrana tuż pod bramką. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Bramkarz Bayernu Monachium będzie wznawiał grę. Miller. Pięć minut do końcowego gwizdka. Wciąż jeden zero. Marchisio. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Oddaje piłkę koledze. Na prawym skrzydle ma niepilnowanego zawodnika. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Udało się, czy będzie gol? Zdążył w ostatniej chwili. No, będzie gol? Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Miller. Dobrze dograł. Tylko bramkarz przed nim. Była okazja niewykorzystana, przejęli przeciwnicy. No i ważny moment tego spotkania. Arbiter kończy mecz. Wygrana w takim meczu to nie to samo, co w grze o punkty.
Ale daje im pewien komfort psychiczny.
Bardzo dziękuję Ci, Włodku, dziękuję również Państwu. Oddajemy głos do studia w Warszawie.